Fizjoterapia cieszy się coraz większą popularnością wśród młodzieży, ale zarówno wśród pacjentów, którzy mają dzisiaj dużą świadomość tego, że fizjoterapia związana jest z nimi praktycznie przez całe życie. Od wieku wczesnodziecięcego, niemowlęcego, poprzez życie dorosłe, jak i okres geriatrii, gdzie tak naprawdę na każdym etapie naszego życia ten pacjent może mieć potrzebę skorzystania z fizjoterapii i zarówno też studenci nasi, mający zajęcia na placówkach, gdzie mogą mieć kontakt z tymi pacjentami, mogą zobaczyć, jak szeroki jest zakres tak naprawdę, jeśli chodzi o tą pracę fizjoterapeuty.
Ale zanim o pracy fizjoterapeuty, to fizjoterapeutów w kraju jest ponad 84 tysiące. I tutaj pytanie kieruję do pana Jacka Hyżego. Czy jest jeszcze przestrzeń na fizjoterapeutów w kraju?
Tak, oczywiście. Jest przestrzeń, dlatego że społeczeństwo jest coraz starsze i tych fizjoterapeutów tak naprawdę nie jest wielu. Myślę, że fizjoterapeuci obecnie nie będą mieć żadnego problemu ze znalezieniem pracy, dlatego że ludzie w starszym wieku oczekują i po prostu potrzebują pomocy ze strony fizjoterapeuty, tak?